Modlitwa różańcowa jest dla nas wyzwaniem duchowym. Wiedzą dobrze o tym ci wszyscy, którzy praktykują codzienny różaniec. Zawiera ona w sobie element zmagania, stawia nas przed potrzebą wytrwałości, bo w swej rytmiczności, w powtórzeniach może rodzić się pewne znużenie, jakaś mechaniczność czy przyzwyczajenie. Trzeba być w niej uważnym, by nie zatracić wrażliwości na to, z kim spotykam się w tej modlitwie. Z różańcem w dłoni w miesiącu czerwcu pukamy do serca Pana. Staramy się razem z Maryją, całym swoim sercem przylgnąć do Boga. Patrzymy, jak Maryja jest zanurzona w Bogu. Uczymy się od niej prawdziwie Go uwielbiać naszym życiem. Prosimy o pośrednictwo Matkę Pana, bo to On sam zechciał, by ona stanęła na naszych drogach. Wręcz, jak mówił Jan Paweł II, Bóg niejako potrzebował pośrednictwa Maryi. Potrzebował jej dobrowolnej zgody, jej posłuszeństwa i jej oddania, aby w pełni objawić swoją przedwieczną miłość do człowieka. Pokonujmy wszelkie trudności, jakie przychodzą na nas. Nie rezygnujmy choćby z jednego codziennego dziesiątka różańca. Ta modlitwa otwiera nas na serce Boga, prowadzi do Jego serca przez serce Matki. Prowadzi przez bliskość tej, która z ludzi jest najbliżej Pana. Ona pokazuje nam, że przez pokorne posłuszeństwo, pokorne oddanie, ufną zgodę człowiek może otworzyć Bogu swoje wnętrze, pozwolić Mu działać w sobie i przez to być naprawdę szczęśliwym.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas Na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.